Dziecioluby jebane z Facebooka, kurwy babilońskie, Mandzio i Ewron.
Ja pierdolę, wyjeb tą ligę kurwa dla psów i ścieków, już Metin lepszy kurwa, jak na serwie nikogo nie ma nawet, ja pierdolę ta liga rezydent
O, ciekawy temat zahaczył Klemencisko.
No, aż jestem ciekaw.
śpiący kurwa.
Dziękuję Klemencisko za 2 dolarki. Bardzo. Poruszyłeś bardzo ciekawy temat, chciałbym się odnieść. Otóż, widzicie widzowie, ja w ligę gram całe życie i lubię sobie pograć w Ligę Legend, tak?
Kutwo czolasta kurwa mają być dymy, nie pierdol.
Co nie?
No.
No. No. Ja sobie gram w ligę, tak?
No.
No, grasz se, no.
No, no. Właśnie, właśnie, właśnie.
No jest grana liga.
Właśnie. Więc jak ci się nie podoba, to wypierdalaj i do tego powiem więcej. To jest wasza wina. Bo czy tu by było 1000 osób, czy 15 tysięcy, ja i tak gram w ligę i będę grał w ligę. Rozumiecie, widzowie?
No. To fakt.
I <laughs> na pewno dużo osób się znajdzie, którym się podoba moje granie w ligę, co mnie bardzo cieszy, że jest was dużo.
Taka piłka.
Wiecie, widzowie, po prostu mam taką ochotę. Ja mam różne epizody w życiu.
Wojtaszek. Mnie rozwala to, że <laughs> to nie jest jakiś tam diss na Xayoo, ale że ludzie uważają, że on robi jakiś next level content. Chłop dosłownie się odpala i mówi, że jemu się nie chce i po prostu sobie gra w ciszy w ligę i ewentualnie na głosowym jacyś jego kumple coś mówią i wszyscy: Jezus Maria, ale genialny content, mój Boże, najlepsze normalnie, co może zrobić człowiek, to odpalić ligę i grać albo w grida.
A może to jest mood, jaki jest potrzebny? Może to jest mood, jaki jest potrzebny?
To jakby ja nie oceniam, bo jakby, no nie wiem, co on tam robi, ale jakby, <laughs> ja nie wiem.
<laughs> Jako jest specjalista Twitcha.
Chłop po prostu mówi: Jezus Maria.
Tytuł streama. Widzowie, dzisiaj nudy, liga przez 10 godzin, nie będę się odzywać.
Tytuł streama? Dzisiaj nudy, bo liga, muszę nabić 16 godzin, po 10 godzinach wchodzi za mnie mój mod, żeby dokończyć mi godzina, wszyscy: Jezus Maria, idol, kocham, kocham.
Tak. Za 2 godziny padnie mi kamerka, bo nie kupiłem sobie aktywnego ładowania do kamery, bo mi się nie chce.
Kocham, kocham, najlepszy content, Jezus.
<laughs>
Jakby, <laughs> nie wiem, czym tak walić konia. W sensie, spoko sobie pochillować na streamie, ale jak ktoś mi powie, że to jest jakiś wyższy poziom, to ja nie wiem, co tam jest na takim wyższym poziomie. Gra jak każdy inny, po prostu siedzi na krześle i gra w gry. Z po prostu ciekawą osobowością.
Siedzi na krześle i gra w gry.
W sensie on jest legit szczery, bo on mówi po prostu wprost, że gdyby nie kontrakt, to bym się nie odpalał w tym roku.
<laughs>
<laughs> A wszyscy: Jezu, odpalił się, kochamy wszystkich.
Był kiedyś taki streamer, co się odpalał tylko raz w roku, streamował Lola i był.
<laughs> Jest.
Aha, widzowie.
Żiwgzdich.
Przepraszam, zaraz te kodziki podam jeszcze raz. Wiecie co? O, cały rok się kurwa z nikim nie kłóciłem, ale jak słyszę, że te dziecioluby jebane z Facebooka, kurwy babilońskie, Mandzio i Ewron, jakiś podcast robią i mówią na mój temat, to kurwa jest przegięcie pały.
Ja jeszcze perma dostałem.
<laughs> Nie tylko o tobie.
Co mówili?
Posłuchaj mnie, kurwa.
Kiedy cena jest za mała, Xayowi staje pała.
Ewron, ja ci wytłumaczę, czemu nie masz prawa się wypowiadać, jak się wybić na Twitchu. Już ci mówię. Zabawiasz dzieci, kolegujesz się z innymi ludźmi w celu pozyskania widzów. Lizałeś dupę dla Izaka. Jesteś jebaną kopiarką XQC moją i innych, kurwa. Żygać mi się chce. <laughs> I co jeszcze?
To cicho.
Jego kumpel to...
Wkurwiłeś mnie. Wkurwiłeś mnie, Ewron. Będziesz, kurwa... Będziesz kopany w grze. Jak będę chciał, to sobie zrobię takie show, że znowu wrócę do łask młodzieży. A ty będziesz dalej napierdalał w Minecrafta. 17. edycję kwadratowej masakry. Bo mam wspaniałych widzów. Ja se mogę zrobić konkurs. Mam talent. Spróbuj zrobić mam talent u siebie, kurwa, i inne konkursy. To się będziesz mógł już więcej nie pokazywać w internecie. Kocham was, widzowie. Trochę się w dupach poprzewracało na tym Twitchu. Już wolałem, jak Arkol miał 6K widzów, niż to jak te ćwoki z Facebooka nam przyszły Minecrafta streamować. Przynajmniej ci z GTA RP wyjebali. Co mówili? Najgorsze słowa. Zraniły mnie. Nie no, w piździe chuja powiedzieli, ale rozumiecie, no. Po prostu nie chcę być zestawiany w tym środowisku, to nie jest dla mnie. Powiedział, że mi się nie chce streamować.
Ewron, pokaz mordę, to stracisz 80% widzów, pajacu jabłcza smród.
Powiedział, że mi się nie chce streamować, rozumiecie to, widzowie? Że streamuję tylko dla kasy. A po co mam streamować? Po co mam streamować, jak nie mam konkurencji?
Sorry?
No zrób go.
Brakuje ambicji. Brakuje potencjału, charakteru innym streamerom. Nikt mnie nie chce ciągnąć w górę. Boli mnie to, że jak czytam, kto jest najlepszym streamerem na Twitch TV w Polsce, to moją ksywę zestawiają z Ewronem. <clears throat> Aż człowiek chciałby upaść, kurwa, na poziom jakiś 2K, żeby móc sobie na spokojnie siedzieć. Zepsuł się. Zepsuł się widz. Stereotypowy. Biblethump, widzowie, biblethump. Jesteśmy ostatnim bastionem prawdy.
Zawsze byliśmy i zawsze będziemy. Razem z moimi chłopakami. Jak przestaną grać w Metina i World of Warcraft. A w 2021 roku zrobimy takie dymy, że to chuj.
Wtedy Lord Mandajgo znowu wróci do tańczenia na studniówce i wpierdalania beczki tłuszczu.
Ha.
Dobra, zywy?
Olsza to kumpel.
Gdy mój cały świat legną w gruzach, wtedy ja kurwa zrozumiałam, co jest ważne i czego mi brak.